Chyba najbardziej to chciałbym zagrać postać Jakuba Szapiro, ale niestety grają mój brat, więc z przyjemnością przyjąłem postać jego brata. W serialu mamy dość znaczący konflikt ideologii i sposobu na życie z bratem. W życiu również, więc przygotowania nie były wcale tak trudne. Właściwie wszystko, nasze relacje są w życiu podobne, właściwie takie jak w serialu. Oczywiście nie jest aż tak hardkorowo, ale pod tym względem nie trzeba było się przygotowywać. Ja nie żyję dla samego siebie, Jakow. Ja mam ideę. Ja się mogę żydowskiemu państwu w Palestynie przysłużyć, kończąc ten semestr prawa. Ale musiałem nauczyć się wielu scen w jidysz, co zrobiłem z przyjemnością i to będzie super, ponieważ będzie to chyba pierwszy raz od czasów przedwojennych, kiedy fragmenty filmu polskiego będą grane w jidysz.
Red nicht mit dir.
To jest czysta przyjemność grać takie rzeczy. Też scenariusz Szczepana Twardocha jest napisany w ten sposób, że bardzo ładnie różnicuje charaktery i przede wszystkim w tym, jak one mówią, więc jakby przyjemnością było chyba tutaj właśnie szukanie takich drobnych różnic między nimi.
Po prostu chcę być w porządku.
Samej sceny, w której biją nas, nie kręciłem, właściwie to tylko jej kontynuację, kiedy wchodzę na aulę uniwersytecką na wykład.
Ciebie to ja chyba kojarzę.
Pośpieszcie się, mam wykład. Jednak jest, to są te sytuacje, które są nam już teraz niezbyt znane, aczkolwiek obawiam się, że coraz, coraz bliższe. Poczucie zaszczucia, no tak, rezonuje w człowieku na pewno, nie tylko w aktorze. Każdemu w miarę wykształconemu Polakowi znane dosyć realia, to znaczy może człowiek nie zdawał sobie sprawy z rozmiaru tego, jak, tego tygla kulturowego, jakim była przedwojenna Warszawa, więc mam nadzieję, że to zostanie najciekawiej pokazane. Jakoś nie musiałem specjalnie się przygotowywać, bo ten okres jest mi dość chyba dobrze znany.
To jest uniwersytet, a nie rzeźnia u szojcheta.
Już w, w jednej z chyba moich pierwszych scen, jeśli nie w ogóle w pierwszej, już była taka sytuacja, która trochę zwiastuje nadchodzące e, piekielne czasy. E, scena, w której poznajemy właściwie mnie i kiedy reaguję na, e, na scenę przemocy wo, wo, wobec moi, moich żydowskich przyjaciół, więc już to było, to była właściwie scena prawie wyjęta jak z pianisty Romana Polańskiego. Aczkolwiek miała miejsce naprawdę i działa się przed wojną. No właściwie każda moja scena w tym serialu to jest scena jakiejś konfrontacji, głównie z moim bratem albo z jego ideałami, albo scena, w której ja muszę bronić swoich racji, albo walczyć z racjami innych. Więc właściwie <laughs> mam tutaj tak naprawdę niewiele scen, ale każda z nich jest mocną, konfrontacyjną sceną.